Siema ludziska, tutaj LiGaXu. To będzie zaprezentowanie serwera Parkour. Jest to serwer mc4eu.pl. Jest to serwer Parkour. Na początek dostajemy o takie oto itemy. Ukrywać graczy, perłę kresu, piórko teleportacyjne, no i teleport na inne serwery. Dostajemy także teleport na parkour. Na początek przechodzimy na samy pierwszy parkour. No, jest dosyć łatwy, lecz wiele ludzi nie może się z nim poradzić, więc zaprezentuję wam. Stajecie oto w tym miejscu. Teraz na sprincie skaczecie o tak. Jep, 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 jep. No, jest dosyć szybkie. A to jest już 96 level. No, nie jest już tak dosyć trudny. Lecz jak komu wychodzi parkour? No. Całkiem łatwo. Oczywiście zaprezentuję wam działanie pióra. O, widzicie, spadłem. Cisnę prawy klawisz pióra, no i teleportuję. Żeby zasethomować to miejsce, klikamy lewy klawisz. O tak. Jeśli spadniemy do wody, to umieramy. Tak. Potem, gdy przejdziemy level, ciśniemy lewy klawisz patyczka. O tak. Pyk. Jest 97 level. Jej. I tak przechodzimy do 100 levela. Musimy przejść około 400 leveli, by dojść do mediuma, więc trochę słabo. No wiem, nie słabo, ale tak. Tutaj mamy tutoriale, tam gdzie się skacze. Tak, wiele ludzi nie wie, jak skakać, to wiem, więc im zaprezentuję. O! Tutaj możemy zajść na przykład na 30 level, jest dosyć łatwy. Ale trzeba trochę przećwiczyć, wiecie, sprint. Tak, łop, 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 łop. Parkour mi się bardzo dobrze udaje. Oczywiście jak kiedy.
Tak. No. Przeszedłem parkour za 10 sekund 90 900 milisekund. Tak. Pokażę, ile FPS-ów mam przy nagrywaniu. Nagrywam frapcem 50 FPS-ów, całkiem normalne. Tak. Tutaj mamy eventy. Klikając lewy przycisk na różdżkę, pokaże nam automatyczny event odbędzie się 4 minuty. No i możemy zajść na jego pierwsze miejsce, dostaje 1000 XP i tak dalej, i tak dalej. Muszę przyznać, że nawet jest to ciężkie. No, mediuma nie mogę. O, bo cisnę. Muszę przejść o tyle oto leveli, żeby pójść na pierwszy łatwy. Tutaj mamy hard, tutaj ultra. Tam dalej mamy, można by powiedzieć, wyjście na teren budowy map. Tutaj budują się mapy do parkura. Możemy trochę pobiegnąć. Pryk, skok, pryk, skok. No, szumów zbytnio nie ma, bo mam jakby dokupiony mikrofon. No ale wszystko dobrze. Mamy rycerza. Nawet nie wiem, nigdy tu nie byłem. Tutaj bodajże chyba mapy robią, ale... O, jak widać, to ludzie, którzy są na levelach, to są oni w takich kapsułach. Takie kapsułki. Każdy level ma swoją jakby kapsułkę. No i to rozciąguje się daleko, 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 daleko. O, ta jedna kapsułka to jest jeden level. Czym większy level, tym jest trudniej. Tak. Może teleportuję się na spawna. A więc może zaprezentuję wam, jak się tutaj w ogóle musi zajść, bo tak naprawdę wy będziecie teleportowali się nie tu. No, będziecie musieli wybrać gwiazdkę, no i wybrać oto parkour. O, jesteś już na parkurze. Jest tutaj oczywiście serwer Splik, ale to zaprezentuję w kolejnym odcinku. Więc subskrybujcie, lajkujcie. No i wszystkiego dobrego i miłego skakania na parkurach. No i nara wszystkim.